Opracowanie telewizyjne Studia Dźwięku Warszawa. Tekst Bohdan Maliborski. Czytał Stanisław Olejniczak.
Old Spice. Potęga i świeżość otwartego morza. Old Spice. Dla mężczyzn chwytających życie na gorąco. Old Spice jest tak świeży, tak orzeźwiający, tak niepowtarzalny, że życie staje się pełniejsze. Przekonaj się, jakie wrażenie wywiera mężczyzna, używając odpowiedniego zapachu. Old Spice. Marka prawdziwego mężczyzny.
Czy to możliwe, aby pranie było jeszcze bielsze? Tak, jeśli wypierze się w proszku Vizir.
Wypróbuję go i porównam.
Proszę zawiązać supę na tej brudnej chusteczce, włożyć ją do kieszeni i popatrzmy. Jaki wynik?
Bielsze niż prane w tym proszku co zwykle.
A chusteczka?
Ale biała. Vizir dociera wszędzie. I jak świeżo pachnie.
To nie wizja, to Vizir. Vizir. Biel staje się jeszcze bielsza.
U nas też. Co tydzień kryminał. Seria Crime Classic.
120 kolorów pomadek. Celia.
Polly Hair Cosmetic przedstawia świat kosmetyków Polly.
Oto wspaniały sposób, który mieć ci pozwoli.
Piękne włosy. Zdrowe włosy pielęgnuje i chroni Polycur.
Zdrowe i piękne włosy, świat kosmetyków Poli.
Polystyle, efektowne modelowanie, klasycznie i nowocześnie. Polly Hair Cosmetic, piękno zdrowych włosów.
Mydło Fa nie tylko delikatnie myje i pielęgnuje twoją skórę, lecz odświeża jak poranna bryza. Mydło Fa o przyjemnym, łagodnym zapachu. Mydło Fa. Podaruj sobie odrobinę luksusu.
Chcesz zaoszczędzić pieniądze i zachować tę wiosenną świeżość, którą daje Lenor? Nie wyrzucaj pustej butelki, ponieważ jest już Lenor w kartonowym opakowaniu. Przelej cały koncentrat do pustej butelki i wyrzuć kartonik. Uzyskasz Lenor o tej samej jakości, ale po niższej cenie. Już jedna nakrętka nada twojemu praniu miękkość i świeżość, którą twoja rodzina tak bardzo lubi. Lenor w nowym kartonowym opakowaniu. Miękkość i świeżość po niższej cenie.
Wykładziny podłogowe Gerflor. Dostępne w całym kraju. Importer i generalny dystrybutor Merkury. Poznań, Obornicka 92.
Drogie Omo, zastanawiałam się, czy to ma sens. Poczciwa stara Frania i proszek Omo Liposystem.
Ale Omo Liposystem, proszek o wyjątkowym działaniu, usuwa tłuste plamy z bielizny w każdej pralce.
Fantastyczny proszek.
Nowy Omo Liposystem usuwa tłuste plamy już przy 40 stopniach w każdej pralce.
Dziękuję ci, Omo.
To nie jest zwykły but, ale but ze skóry o bardzo dobrej jakości. A to nie jest zwykła pasta. Kiwi Elite. Najwyższej jakości pasta w płynie do pielęgnacji obuwia. Pasta, która wsiąka w skórę, nabłyszcza, zabezpiecza i odświeża. Nadaje połysk bez polerowania. Prosta w użyciu i bez kłopotu. Jeden z szerokiej gamy produktów Kiwi do pielęgnacji obuwia. Dostępny w wielu kolorach.
Pamiętam kiedyś moja dziewczyna chciała mnie uczesać. Dotknęła moich włosów i usłyszałem, jaki ty masz łupież. Zrobiło mi się trochę nieswojo. Ale potraktowałem to poważnie, bo nie myślałem, że łupież może być jakimkolwiek problemem, czymkolwiek między nami. Używałem różnych środków, ale nic nie pomagało. I wtedy ona podsunęła mi szampon Head and Shoulders. I rzeczywiście ten szampon okazał się skuteczny. Usunął łupież. Moje włosy podobają się mojej dziewczynie. Ja czuję się pewniej. Może zabrzmi to zabawnie, ale w jakiś sposób Head and Shoulders uszczęśliwił nas oboje.
Szampon Head and Shoulders. Pozbądź się łupieżu. Miej wspaniałe włosy.
Oto Happy Hippos!
Wesołe hipopotamy, szczęśliwe hipopotamy, bawimy się i śpiewamy i uprawiamy sport. I uprawiamy sport. I uprawiamy sport.
W każdej Kinder Niespodziance gotowe, ręcznie malowane i radosne.
Jedna na pięć niespodzianek kryje któregoś z nas.
Fantastycznie, nareszcie mogę wywabić tłuste plamy, nie ryzykując, że moja kolorowa bluzka przy tym tak wyblaknie.
Naprawdę?
Cudownie, teraz mogę usunąć nawet uporczywe plamy z lodów bez strachu, że moje ulubione szorty staną się tego koloru.
Naprawdę?
Oczywiście. Odkryłam nowy proszek Ariel Color z Arieletką.
Te panie wiedzą, że Ariel Color zawiera wyjątkowy system Color Plus i zamiast substancji wybielających zawiera specjalne wywabiacze plam i lipolazę, które usuwają brud, zachowując kolory. Ariel Color jest zatem tak skuteczny, że wystarczy połowa zwykłej ilości proszku.
To proste. Wkładam napełnioną Arieletkę do środka i włączam pralkę.
Samo pranie zasadnicze wystarczy, by Ariel Color usunął plamy, z którymi inne proszki sobie nie radzą. I gdy po każdym praniu w innych proszkach kolory stają się coraz bledsze, system Color Plus zachowuje kolory. Są jaskrawe nawet po wielu praniach.
Szorty nieskazitelnie czyste i równie zielone co przedtem.
Moja bluzka wciąż jaskrawo niebieska i bez śladów tłuszczu.
Ariel Color usuwa brud i tłuste plamy,
zachowując kolory.